Już w najbliższą niedzielę Centrum Chrześcijańskie Dobra Nowina otwiera swoje drzwi, ale przede wszystkim swoje serce, aby przyjąć każdego, kto pragnie to niedzielne przedpołudnie spędzić razem z nami. To będzie wyjątkowa niedziela, bo spotykamy się wszyscy razem, tak jak to dawniej bywało, po około 3-miesięcznej przerwie. Oczywiście obowiązują nas w dalszym ciągu środki ostrożności, takie jak maseczki, dwumetrowa odległość, czy też płyn przy wejściu. Ale kochani, za to liczba osób, która może wziąć udział w tym nabożeństwie, jest nieograniczona. Dlatego serdecznie, serdecznie Was zapraszamy. Kochani, wierzę, że macie się dobrze i duchowo, i naturalnie. I ten czas kwarantanny był dla Was łaskawy. Tym bardziej pragniemy w ten nowy sezon wejść z odwagą i śmiało, a przede wszystkim z wdzięcznością i z uwielbieniem dla Boga i sercem przepełnionym wiarą, radością i miłością. Oczywiście przechodnie problemy nie mogą nas zatrzymać, bo nie jesteśmy z tych, którzy się cofają, ale należymy do tej grupy osób, które z wiarą podążają dalej i wierzą, że najlepsze dni wciąż są przed nami. Dlatego pamiętaj, 7 czerwca w budynku Kościoła Centrum Chrześcijańskie Dobra Nowina o godzinie 11 spotykamy się razem. Czekamy na Was z utęsknieniem. Oczywiście czekamy z utęsknieniem również na naszych najmłodszych i specjalnie otworzymy salę zabaw dla nich, aby wspólnie z rodzicami, czy też pod opieką rodziców mogli tam fajnie sobie spędzić czas na dobrej zabawie. A po nabożeństwie spotykamy się w kawiarence na najlepszej kawie w Bydgoszczy i przepysznym deserku. Wspomniałam, ta nadchodząca niedziela będzie wyjątkowa. Ze względu na to, że po tak długiej przerwie usłyszymy w końcu nasz zespół uwielbienia, który zaśpiewa dla nas na pewno wyjątkowo. A oprócz tego usłyszymy inspirujące kazanie w zupełnie innej formie. A tematem spotkania jest Młodzi chrześcijanie w świecie pokus. Warto być. Kochani, powiem Wam też krótko teraz, co też będzie się działo u nas w czerwcu. Otóż ruszają małe grupy. Grupujmy się, łączmy się razem. 5, 6, 7 osób wystarczy, aby mieć dobry czas. Możemy wspólnie w takiej małej grupie się modlić, możemy dzielić się świadectwami, budować wspaniałe relacje. Nie jesteśmy w kościele samotni, nie potrzebujemy być samotni, bo wokół nas mamy wielu, wielu przyjaciół. Słyszałam takie świadectwa, że w czasie kwarantanny wiele osób przeżyło to łagodniej i lepiej, wiedząc i wierząc, że mają swoją wspólnotę, że mają swój kościół, że mogą liczyć na każdą osobę w tym kościele. I dlatego z serca również dziękuję za ten czas challenge, za ten czas spotkań z wieczerzą. Był to naprawdę wspaniały, wspaniały czas, w czasie którego mogliśmy się lepiej poznać. Dziękuję za serce, dziękuję za poświęcony czas, za zaangażowanie. Kochani, 11 czerwca jest tak zwane Boże Ciało. W tym dniu od wielu, wielu lat organizowaliśmy pikniki. Dzisiaj proponuję Wam mini pikniki. Zorganizujmy się sami, zaprośmy przyjaciół. Nie jest to trudne. Wystarczy kawałek trawy, wystarczy pyszne szaszłyki, wystarczy grill i mamy dobrą i wspaniałą zabawę. Bądźmy razem. Nie zapomnijmy o naszych przyjaciołach, znajomych, ale również tych, którzy być może czują się samotni. Pamiętajmy i niech te mini pikniki zakwitną w naszym kościele bardzo, bardzo dobrze. Nie będziecie tego czasu żałować. Z kolei 28 czerwca mamy specjalne nabożeństwo z chrztem wodnym. Już wiem, że kilka osób, młodych osób zgłosiło się do tego chrztu i jeżeli są jeszcze jakieś osoby, które zdecydowałyby się na przyjęcie chrztu wodnego właśnie 28 czerwca tutaj u nas w kościele, bardzo prosimy o kontakt albo w komentarzach, albo też już osobiście.
I jeszcze jedno ogłoszenie, jeszcze jedno ogłoszenie. W każdy czwartek będziemy mieli spotkanie z wieczerzą live. Zapraszam Was serdecznie. Pamiętajcie, 7 czerwca jesteśmy tutaj na tym miejscu, wszyscy razem i świętujemy Bożą obecność i świętujemy siebie nawzajem.